Bardzo proszę, pan poseł Korwin-Mikke. Panie marszałku, Wysoka Izbo, pragnę złożyć wniosek o uzupełnienie porządku dziennego, o przegłosowanie, przyjęcie projektu uchwały zobowiązującej Ministra Spraw Wewnętrznych do podania pełnej informacji na temat urzędników państwowych od szczebla wojewody wzwyż, a także senatorów, posłów, sędziów i adwokatów będących współpracownikami Służby Bezpieczeństwa w latach 45-92. Sądząc z oklasków, nie muszę tego uzasadniać. A procedura jaka panuje, jest jasna. Ja wnoszę y, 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 wniosek o rozszerzenie uchwały na y, tajnych współpracowników Informacji Wojskowej i Kontrwywiadu Wojskowego. Y, panie pośle, nie ma dyskusji. Nie mogę tego brać pod uwagę. Znany jest przypadek, gdzie w roku, o ile pamiętam, w 1907, przy wyborach do Dumy Carskiej, y, jeden, jeden z Jeden z wybranych posłów okazał się być agentem ochrany. Wtedy panowały trochę inne obyczaje. Szef ochrany zawiadomił szefa koła polskiego i poseł sam się wycofał. Ja proponuję, że z tego wniosku obecnie na sali agenci po prostu stali i wyszli oczywiście nie teraz, tylko od przerwy. Czytam pana felietony i mam wrażenie, że Polskę opanował masowy spisek i skorumpowanie. Czy jest tak źle, czy jeszcze gorzej? W jakim ustroju żyjemy? Żyjemy w eurosocjalizmie konkretnie. To nie jest opanował masowy spisek, tylko chciałem przypomnieć, że jak zapadło postanowienie, żeby budować trzecią RP, to pan generał Kiszczak takie polecenie dostał, zmontował tak zwany okrągły stół, i tam to on dobierał ludzi do okrągłego stołu. I dziwienie się, że wszyscy praktycznie to byli agenci generała Kiszczaka, jest bez sensu. Przecież gdybym ja dostał jako Minister Spraw Wewnętrznych polecenie, żeby przekazać władzę opozycji, to oczywiście też bym przekazał swoim własnym agentom, bo tylko do nich miałbym zaufanie, prawda, więc nie ma, nie ma, nie ma co się dziwić. E, to nie była żadna rewolucja, nic takiego. Było to po prostu przekazanie władzy agenturze bezpieki. I trzecia RP tym się różni od PRL-u, że w PRL-u bezpieka była kontrolowana przez PZPR. W jej nikt nie kontroluje służb specjalnych, bo tam nikt. Teoretycznie istnieje komisja służb specjalnych w Chejmie, ale żeby być członkiem tej komisji, trzeba dostać glejt od kogo? Od służb specjalnych. Dziękuję. Yy, I po prostu jest to utwór utworzony specjalnie i celowo po to, żeby można było kraść. I służby specjalne rozkradają w tej chwili Polskę. Ja nie mam niczego temu, kiedyś jeszcze szefem tego był pan generał Dukaczewski. Ja wtedy mówiłem otwarcie, panie generale, niech pan weźmie władzę, niech pan Weźmie się odpowiedzialność, ogłosi pan dyktaturę i pan rządzi. A jak pan rządzi, przekupując, ludzi, zastraszając, szantażując i tak dalej, to ja nie chcę takiej władzy. Niech pan rządzi. E, niestety służby specjalne demonalizują Polskę straszliwie. Są jak programy, nie wiem, czy to było na talent, czy coś tam jest młody człowiek, który na talent zejmową serkę patriotyczną, kochał ojczyznę, to wszyscy z niego śmiejemy. Wszyscy, całe życie z nim śmiało. Człowieku mniej jest tą drogą, człowieku co to, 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 to śpiewać, prawda? Nie tam ścieżki o to, to, to z tylko jak moja światła w ogóle jest to zbrodnicza warstwa, która na, to nie jest na, nastawienie opcji. Bo w Niemczech to będą to samo. taka sama warstwa, która nie jest. Są to pluskwy, które trzeba usadowić na naszym miejscu, bo to zniszczy naszą cywilizację. Nie może być tak, żeby ci ludzie rządzili. Żeby ci ludzie rządzili. Ale mój rząd. Mają rząd dusz. I ten rząd dusz trzeba odebrać. Tak? To jest, to jest podstawowa rzecz. Myślę, że nieźle zdarza, jak nie znoszę socjalistów, czy to jest, socjalista się nazywa Obama, Hitler czy Krasniewski, to Good Red i Bad Red, to jest, to nie ma Jak już trupa muszę przewieźć albo coś, to bagażnik muszę mieć. Władza podatkowania to władza niszczenia. I z tej okazji niszczenia przemysłu polskiego, korzysta rząd polski. już różnie może być. Pamiętajmy, że, o czym kolega Michalkiewicz wiele razy mówił, ja również, że w bezpiece są różne siły, które walczą o pieniądze, o władzę. To nie jest tak, że ludzie z WSI lubili ludzi z ABW, no, no bez tego czy tam z tego tam jeszcze. Trwa konkurencja o władzę. Trwa konkurencja o władzę i, i, i tam są rozgrywki, tylko na które możemy zyskać, możemy stracić oczywiście, możemy stracić. Ale to nie jest żaden monolit. Już to był Monoli, oni już dawno by tę sytuację do, do, dobrze panowali. Tam są spory wewnątrz, wewnątrz, obo, wewnątrz bezpieki, wewnątrz obozów władzy. Bardzo silne spory, o pieniądze przede wszystkim. pieniądze, o, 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 o ten dostęp do guzików, prawda? Tak czy, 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 czy CBA jest ważniejsze niż CBS, czy, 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 czy odwrotnie, prawda? E, kto pracuje dla kogo? Bo to, to, już, to już nie jest tak, że, że służby pracują dla swojego pana, tylko jest odwrotnie. E, politycy pracują dla służb, tak? tak. Naprawdę. Służby stawiają swoich ludzi na właściwe stanowiska. No i tam te spory policji, Jeszcze pamiętajmy o mafie, które też, które też są powiązane, powiązane ze służbami. Spory gospodarcze mafii. Kasa miejska się zuboży o milion, ale mieszkańcy zarobią dwa miliony. To ja zubożę kasę miejską o milion, bo y, ja mam dbać o dobro całości mieszkańców Warszawy, a nie tylko o kasę. Pani budżetowa y, zajmuje się dbaniem o kasę. Czy nie żałuje pan czasu? No to krzyż wszystkich. Nie wiem, być zawodowym bryżystą niż nienacjonalnym nie, nie politykiem. No nie, jeszcze jest szansa, że uda się uratować Polskę i Europę przed wypadkiem. Jednak cała ta publicystyka, którą robię, no jednak no jest szansa. Z no 8% szans, że zginiemy, za, że lat 30 nie będzie Polski. Ale i póki jest szansa, to trzeba ją ratować. Kolejna kolej Minkę był. Jakbym posłem był kiedyś wiceprzewodniczącym Komisji Obrony Narodowej. Zadał kiedyś pytanie, kto właściwie, proste pytanie, kto właściwie dowodzi wojskiem? On to sformułował inaczej, bo napisał, gdyby nas napadła mafia czeczeńska, to kto by objął dowodzenie naszą niezwyciężoną armią? I w tym gronie uzyskał cztery sprzeczne odpowiedzi. Przyjeżdżając muzułmanie, oni nas wyrżą. Oni się w ogóle już, już tym nie kryją. Mówią nam za, za 15 lat, nasze kobiety, nasze kobiety do naszych haremach, a niepokornym, bo zrzniemy gardła. I spokój. A kto nas będzie bronił? Kto nas będzie bronił? Się pytam. W dawniej, w normalnej na cywilizacji uczono mężczyzn i uczono kobiety. I mężczyzn uczono na mężczyzn, a kobiety uczono na kobiety. Wydobywano z każdej płci to, co jest najlepsze. I mężczyzn mają być agresywni. Bo oni mają bronić swoich dzieci, swoich kobiet, mają bronić swojej ojczyzny. Tak jak tutaj mówił kolega Kowalski. Prawda? Mają bronić. A dzisiaj... A dzieci uczy się od piaskownicy, że agresja jest To kto nas będzie bronił, pytam się. Pamiętamy, jak są uczeni na zachodzie, pamiętamy z Brebrenicę, gdzie dwa bataliony wojsk molenderskich uzbrojonych w najnowszą broń, które miały chronić 3 tysiące jak przyszła garstka Serbów, to... Za grupki na bronią pochowali się do piwnicy i pozwolili zgwałcić wszystkie posiadki wymordować wszystkich osiaków. Jeszcze teraz rok temu medal dostanie za to. Kto poważa białego człowieka dzisiaj? Czy my zasługujemy na szacunek? Jako jedyny polityk jest pan uczciwy, mówi pan to, co myśli pan Harrymana, dlaczego nie jest pan przy władzy? Dlatego, że... Klasa polityczna wie, że jakbym doszedł do władzy, to pierwszą rzeczą jaką zrobię, to 80% tych łajdaków zamknę do kryminału, więc bronią się rękami i nogami, ośmieszają, nie dopuszczają do telewizji i tyle. Poseł Korwin Wilke wstąpił z pomysłem, żeby wprowadzić do konstytucji normę zakazującą deficytu budżetowego, uchwałę budżetu z deficytem i karać każdą próbę obejścia tego zakazu jako kradzież, szczególnie z uchwałą. No Sejm mało się nie, nie umarł ze śmiechu, jak to usłyszał. Oczywiście nikt tego poważnie nie potraktował. I mamy dług publiczny, który się zbiera do biliona złotych z szybkością 10 tysięcy złotych na sekundę i nikt nie wie co z tym zrobić. Jak mawiał Stefan Kisielewski, to nie jest kryzys, to rezultat. Wyjścia są dwa, normalne i cudowne. Normalne to jest takie, że Matka Boska jak zwykle zrobi cud i nas uratuje, a cudowne to jest takie, że politycy wreszcie przestaną kraść i zaczną normalnie rządzić, że ludzie wreszcie będą mogli spokojnie pracować i otrzymywać wszystkie swoje uczciwie zarobione pieniądze. To drugie wyjście proponuje nowa prawica Janusza Korwin-Mikke. No to nie chodzi o to żeby zmienić reprezentanta na koordynamistkę. Tylko chodzi o to, żeby zmienić ustrój na normalny. I o to będę walczył. Dziękuję za uwagę.